You are wakened from your night's sleep by a runner from the War Chief. Blackhand's daughter Griselda has run off with the outlaw Turak's band of ogres. Our wolf riders have tracked them to the dungeons hidden beneath the dead mines. Find Turak's band of rebellious pigs and kill them all, including Griselda. She must not disobey the commands of her father, ever again.
Déjà vu! Kolejny odcinek kampanii orków, tym razem to orkowie stają u wrót podziemi. I naszym zadaniem jest dosyć podobne. Musimy zabić wszystkich, włączając to zbuntowaną córkę wodza, którą to wódz kazał zabić. To bardzo przypomina ucieczkę z Los Angeles, taki film z Kurtem Russellem. No niestety, gdy graliśmy ludźmi, to mogliśmy zawsze leczyć nasze jednostki. Tutaj jako orkowie możemy tylko ożywiać umarłych, tylko że to ożywienie umarłych polega na wskrzeszeniu szkieleta, który niestety się marnuje wraz z upływem czasu. Tak więc strategia tutaj musi być trochę inna. Będziemy mianowicie generować szkielety. No ale za to dają nam tych oto wilczych jeźdźców. Raider się koleś nazywa. I o ile jego zasięg wzroku jest dosyć kiepski, o tyle jego siła ataku jest już dosyć silna. Mamy też jednego łucznika mniej. No cóż, jak widać, twórcy nie szczędzili tutaj, a właściwie szczędzili miejsca na głosy postaci, ponieważ wszystkie postaci posługują się takim samym głosem. Trochę już jestem przyzwyczajony do tych standardów dzisiejszych, gdzie każda jednostka ma swój własny unikatowy głos. No cóż. O 17. Jest 17 zapis ogólny. To nie, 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 nie. Kurde, dobra. To był mój błąd. No właśnie, gdy wykorzystamy tych wilczych jeźdźców, to ten koleś też nie piernia. Tylko nie mogę pozwolić na to, żeby mi kto zginął. A gdzie są w ogóle ci? Znaczy, zwłoki po tym kolesiu. Myślałem, że wskrzeszę sobie z niego szkieleta, a one zniknęły. Bezczelnie.
Nie wiem, czy powinien iść w prawo najpierw, czy na dół. Tutaj w ogóle jakieś pajęczyny są, to może na dół jednak najpierw pójdziemy. Bo zaraz tutaj zaczną przychodzić pewnie wrogowie. No ładnie. Można to wskrzesić? Nie. Kurde, musiał oberwać, no. Może powinienem tutaj zmniejszyć prędkość gry trochę, żeby mieć więcej czasu na reakcję. Bo niestety się teraz tam będą ludziki wlekły trochę. Nie mogę sobie pozwolić na zbytne obrywanie, ponieważ to się nie skończy dobrze. No i tak jak myślałem, tutaj będzie ślepy zaułek. No to idziemy w tym kierunku. <laughs> Bardzo powoli chodzi ten koleś z tym wilku. Można by pomyśleć, że jako konnica będzie biegał szybciej, no ale jednak nie. Burgers. Hamburgery, tak. On chce hamburgerów. I szczęścia. Dużo. Dotrę do czegoś w końcu, czy... O kurde, co to jest? Szlama! Tylko żeby mi chłopak nie spieprzył roboty i nie wszedł w ścianę, no. Oni tutaj przyjdą. Shit. Wszyscy. Robimy zapór, zator. Zabijać. Everyone! Go! Ale mają dużo życia, ale atakują słabo dosyć, tak więc jeszcze się nic nie stało. Okej, podejdziemy trochę do przodu. Wszystkimi. Ciekawe, co jest tutaj w lewo. O Jezus Maria. Chyba sobie jaja robią. Ciekawe, czy oni mogą atakować czarami. Zza pleców. Nie. Mogą.
Rozdziebały nas. Zabili jednego. Ej, pomagaj! Nie zdążyłem. A to pech. <gasps> Nie! <laughs> Zdrada to była. Wśród orków. Mam nadzieję, że wybranie się w tym kierunku było koniecznością, a nie tylko niepotrzebną stratą sił. Wszak gdzieś ta Gryzelda się ukrywa z tą bandą ogrów. I może się to skończyć źle dla mnie. Okej. Dobrze, że ci też mają jakiś zasięg tymi czarami, tak więc mogą posłużyć jako dodatkowi łucznicy do powstrzymywania. No tak. Oczywiście musiał wyjść kolejny. Tak trzeba stanąć. Okej. Teraz jest dobrze. Co, nikogo więcej nie ma? Jakoś nie chce mi się w to wierzyć. Może jednak. No ale tak, w sumie naszą misją jest zabić wszystkich, tak więc musimy ich znaleźć. Tutaj bez wyjątków. No exception. I co, przejście dalej mamy. O tu. Poprzedni film z misją z podziemia trwał 17 minut. Ciekawe, czy ten wyjdzie krótszy. Czy też podobnej długości. Wszak tutaj zadanie jest niby prostsze, bo wystarczy zabić, a to trzeba było jeszcze gościa odprowadzić. I na to też trochę czasu zeszło. Uciekaj, a nie atakuj, głupku!
No. Ja skoro wszyscy muszą zginąć, to wszyscy muszą zginąć niestety. Drzwi. Czy drzwi można atakować? Tak. Kurde, no i jednego wilka straciłem, a pozostali już się nie trzymają dobrze. No i właśnie dlatego granie ludźmi jest niesprawiedliwe, bo oni mają tych kleryków, którzy leczą. I zawsze nimi będzie trudniej. Znaczy łatwiej. Albo przeciwko nim trudniej. Po co ja tutaj ustawiłem tych kolesi? To też jest w sumie takie niesprawiedliwe, bo wróg atakujący zawsze jest na gorszej pozycji, ponieważ gdy postacie stoją, to mogą atakować gościa, który wchodzi już na pole, ale gość, który wchodzi na pole, nie może jeszcze atakować tych jednostek, które stoją. Być może był to celowy zabieg. Wszak mogli twórcy pomyśleć, że skoro ty się bronisz, a oni atakują, no to ty powinieneś mieć łatwiej. Standardowa zabawa w kotka i myszkę. Już mu sypnął. Good. Anihilacja. A tutaj pewnie będzie więcej ogrów. Albo nawet te szlamy jeszcze wyjdą. No szlam nie widać. Uciekaj, bo mają trolla jaskiniowego. Jaki ten potwór jest głupi. <laughs> Odważnie prze naprzód, pomimo tego, że wie i że widzi, co stoi na przeszkodzie. Kompletna anihilacja instynktów samozachowawczych. Znowu do czegoś doszedłem. Dwóch! No to teraz mogę oberwać. Nie, udało się, całe szczęście. Połączona siła drużyny powstrzyma każdy atak.
O, kurde, normalnie Albion. Faktycznie ta szafa wygląda trochę, jakby z Albionu się rwała. No zapomniałem, że można mapę przesuwać prawym przyciskiem myszki, muszę o tym pamiętać. W sumie to stanowi chyba bardziej nawet wygodniejszy interfejs niż takie klikanie. Poważne oberwanie naszego zwiadowcy. No cóż. Nie mogę sobie pozwolić na jego stratę, ponieważ wtedy będę jeszcze bardziej osłabiony. On musi przeżyć. Ta strata jednego wilka jeszcze nie wprowadziła takiego zamieszania, jakby strata łucznika wprowadziła. Ja nie jestem pewien, ale chyba każda kampania ma po dwie misje, takie w lochach, w podziemiach. Tak więc chyba jeszcze będziemy tutaj wracać, nawet po zakończeniu tego zadania. Też jest jeszcze takie dziwne rozwiązanie, jak mamy włączony tryb ruchu, to przesunięcie kursora na krawędź ekranu powoduje jego przesunięcie. Natomiast gdy nie mamy włączonego żadnej komendy, to musimy sami klikać. Wygląda to, że był to celowy zabieg w takim razie. Tylko dlaczego nie można tego zmienić? I chyba dopiero w drugiej części udostępnili możliwość zmiany zachowania właśnie kursora na krawędzi ekranu. Czy ma się mapa automatycznie przewijać, czy tak jak w Warcrafcie 1 przewijać po wciśnięciu klawisza? No i oczywiście ja nigdy nie korzystałem z tej opcji, gdzie trzeba wciskać coś. Niby jest to bezpieczniejsze, że się mapa sama nie przesunie, jak przestawimy klawisz do końca ekranu, ale z drugiej strony takie konieczność naciskania przycisku myszki powoduje tylko, że no bardziej niewygodne to jest. Pogarsza nasze reakcje. No gdzie ta cała Griselda? Już się odrąbałbym głowę i byłby koniec. Spokój. No ja, bo się będę musiał jeszcze wrócić pewnie. O, i stoi ona. To dobrze, że się nie obudziła, bo możemy sobie teraz na nią kliknąć i zobaczyć, jaki ma obrazek. No, bardzo piękna jest. Widzę. No to co, to teraz czas, żeby ją wywołać z lasu. I tak w kółko Macieja. Atakuj. Wyszło dwóch, ale to nic nie szkodzi.
Wyszło dwóch? A gdzie ona jest? Gdzieś się zacięła. Niedobrze. Nie daje mi tu żadnych posiłków. Czyli całą misję muszę przejść, zachowując tą jedyną, jedyną armię. Ale jak widać, jest to wykonywane. Mi się wydaje, że nawet jest to wykonywane bez żadnej strony, żadnego życia. Żadnego żołnierza. No, to Griselda znaczy nie broni się, nie atakuje. Jest całkowicie pasywna. A teraz mógłbym przykręcić szkieleta, ale po co? No i dokładnie tak jak myślałem, będę musiał się jeszcze wrócić. No to nie wiem, połoskoczymy go. Może się zorientuję wtedy, co trzeba zrobić. No zadziałało. Nic nie działa tak dobrze jak dzida w plery. Już? Sukces. No, nie wiem dokładnie, ile ten film trwa, ale mam nadzieję, że krócej niż tamta poprzednia misja.
Gaze upon the destruction you have wrought and the broken bodies of your enemies.
Ojojojojojojojojoj. 36 było w całej misji. Okej.